Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Esu, a w dzisiejszej naszej ekipie przeciwslenderowej jest Manaick, David B dziewięć trzy dziesięć
Hello.
Siema.
i Weru.
Jezu, kto tak biega w kółko?
Jestem tutaj, kręcę się.
<laughs> Dobra, słuchajcie, to jest modyfikacja, albo raczej odrębna gra stworzona przez, przez ludzi. E, nie wiem dlaczego <laughs> mamy te pojebane stroje i kaski na oczach, ale to jest
Tak? Ty, widzę, widzę oczy, widzę oczy.
Inżynier.
gra Slender.
Czerwone oczy mam.
O nie!
The fuck?
O, widzę, widzę.
O fuck! Fuck!
Uciekać!
Nie patrzcie!
Ej, kto... Ej, za kim ja biegnę?
Ej, ale to nie było
Za kim ja biegnę?
Jezu, tak czuję się, jakbym grał, nie.
to nie przywitanie. Ej, ale musimy iść szeregiem gęsiego.
To ja idę pierwszy niby.
Gęsiego.
Tak.
Spierdalajcie.
Ej, ale nie biegać, ca- nie biegać cały czas.
Tak, a co, wilcze doły są ze przodu?
Ej, ale nie biegajcie cały czas.
E, ja, tutaj, słuchajcie, nie atakuje nas Slender, tylko jakiś wil, wilkolak. Wi, wolkolak.
Wilkolak. On na początku jest
A, ja sobie w tył.
Ej, idziemy ścieżką.
brązowy, pot...
Idziemy ścieżką.
Najpierw jest... Ej, kto idzie pierwszy?
Wyjdźcie pierwszy.
Spacerek po par... Co to jest, lol?
O nie, to jest to drzewo, ej!
O, drzewo.
Ja się popatrzę znowu na to drzewo i umrę.
<laughs>
Ale ono wysokie.
Ej, idziemy w drugie... s- Nie!
Patrzcie za wami, patrzcie za wami.
Nie, nie rób tego.
<laughs>
Się nie odwracajcie łomy.
Gdzie idziemy? On tam jest! Idziemy jego ślepia.
Kuźwa, weź, nie chcę być ostatni.
A, ja też nie.
Ej, gdzieś, gdzieś tutaj blisko wiem, że był dom, nie?
No. Ej, chodźcie w las, bo z ścieżką to jest...
Ej, czuję się jak...
Ej, kto idzie pierwszy?
Ej, nie, to jest jak w ogóle banda roboli, która szuka tutaj tego.
Ej, kto idzie pierwszy?
Rury do naprawienia.
Byron poszedł i idą szukają browara.
Food dispenser here.
Ej...
Oni szukają browara po pracy.
Food center here.
Tak, tutaj mamy jedenaście browarów do znalezienia.
Jak się, <laughs> jak, jak się zgubimy, to co?
To, ej, ja nie wiem, za kim idę, za kimś biegnę.
Ja myślę, że wilkołak nas znajdzie.
Oczywiście grę możecie ściągnąć z linku, który będzie w opisie u tych, którzy nagrywają to.
Nie będzie.
To Bóg.
<laughs>
I e, do e, grania przez internet potrzebny jest Hamachi.
Tak.
I to jest w zasadzie tyle. I pamiętajcie to, żeby firewall nie blokował wam e,
No.
Nie wiem, za kim biegnę.
tej gry.
Tak, tak jak...
Tak.
Idziecie.
Za światłem.
Nie wiem, za kim, nie wiem, za kim ja idę.
Nie chcę być ostatni, weźcie, przestańcie.
Ej, kto idzie pierwszy?
Ja idę pierwszy.
Ja idę,
A okej, to idę z rowerem.
idę drugi.
Jezu, jak tu gęsto tymi drzewami.
Mogę wam się schować?
Nie, idziemy.
Ale tu się shadery blokują, Boże.
Ej, gdzie wy jesteście?
No.
Ej, gdzie jesteście? No?
Dobrze, widzę was.
<laughs> Się schowałem, bo pogubili się, no jakie owieczki, no.
Ej!
Idiot.
Ej, znajdziemy jakąś kartkę, czy tak poumieramy bez kartek?
Idę, prowadzę do fukściana.
No, ściana.
O kurde.
No, żeś poprowadził.
<laughs> Idę, kurde, idę, prowadzę do fukściana.
O.
Ej,
Ej, wszyscy są, bo ja czuję, że nas trzech tylko jest.
Jest, jest, jest.
Nie, ja trzeci.
ej, patrz tam, ej, patrzcie tam. Patrzcie tam.
Nie, ja tam nie patrzę.
Patrzcie tam.
Nie.
Przestańcie. Przestań.
Jest tam.
Ja tam nie patrzę.
Nie ma go tam. O fuck! Faktycznie tak. O fuck.
<laughs> Ale widać go, bo takie czerwone ślepia są.
No ale zarąbiste są te ślepia.
Nothing.
Dużo lepsze niż Slender.
Widziałem jego czerwonego kutasa.
Ej, ja się zmęczyłem.
<laughs> Okej.
No to masz problem, a uciekamy.
Masz problem, nie.
Zostawiamy go na pożarcie.
Ej, widzę kartkę, widzę kartkę, ej, widzę kartkę.
No ja też.
No ja też ją widzę.
Dobra.
Ej, ja jestem zmęczony, ej, pomóżcie, ratunku.
Ale daleko ją.
Ej, stójcie!
On tu jest!
Jezu.
Po lewo.
Ej, nie idź tam!
A! Fuck, zginąłem.
Zginąłeś?
Zginąłem, wyszedł na mnie.
Podnoś szybko, podnoś szybko.
It's Huptin.
Szybko podnoś i uciekamy. Ciemniej się zrobiło.
Ej, spację to przeżyje?
Ej, gdzie ty, gdzie jestem?
Nie, zmienia, zmienia kamerę.
Dobra, jest, jest, jest dwóch ze mną. Esu, ty nie żyjesz, tak?
Tak.
Kurde, kamerzysta, zabili kamerzystę.
Brawo, Esu.
Ale jest drugi, trzymamy się.
Tak, ma nie rec.
Dobra.
Trzymamy się razem.
Gdzie inny Blair Witch Project.
Blair Witch, no właśnie.
Kogo teraz spektujesz?
A skąd on ma wiedzieć?
Nie wiem.
Przecież nie ma ników.
Fajnie.
Ej, po...
Ja, ja, ja jest, jestem tu z przodu.
No.
Dwóch ze mną idzie.
On tu jest po prawej.
Ej, po...
Jezu!
Fuck.
O!
Maria.
Nie.
Dlaczego on się, dlaczego on się krzyczy? Czy ja mu coś zrobiłem?
Ej, ja jestem...
Spokojnie.
Ej, ja jestem osobno.
<laughs>
Gdzie, ej, kto, kto tam jest z tyłu tak daleko?
Nie odwracaj się.
<laughs> Ja!
No nie.
Czekajcie na mnie.
Ja jestem przy tobie. O cholera.
The fuck?
Kto to jest?
Biegnę.
To jakiś koleś jest.
<laughs> To Dawid.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ten zmęczony, tak?
Ej, się wróciliśmy.
Ej, wróciliśmy się.
Ale są lagi.
A tam jest ta wieża, ej, nie patrzcie na nią, bo zginiecie w dziwny sposób.
Wróciliśmy się, wróciliśmy się.
Dobra, ej, to nie, idziemy w inną stronę.
Dobra, idziemy tutaj dalej.
Idziemy dalej, tą ścieżką.
No.
Ale was zbugowało.
No straszne, straszne są dźwięki.
Ej, zacznijmy od nowa.
Czemu?
<laughs> A co?
No bo ja zginąłem.
No to trudno.
Ja jestem jednym kamerzystą.
No ja też jestem kamerzystą.
Ale... Wow, wow, wow. Ależ to było.
Eee, eee.
Ej, ja się spociłem.
<laughs>
Ej.
Uważaj, bo on po poci cię znajdzie.
O, za tobą, za tobą jest. Nie odwracaj się. Nie odwracaj
Lol.
Ratunku.
się, David, nie odwracaj się, Boże, jest za tobą.
Jest za tobą.
Czekaj, go przytulę, chodź tu.
Ale pięknie.
Nie rób tego.
Chodź.
A ty jesteś głupi. Zginąłeś?
Dobra.
Zginąłem. <laughs>
No nie!
Ja pierdzielę.
Prowadź!
Idziemy dalej.
Ty, zacznijmy od nowa.
Prowadź!
Nie.
Dobra.
Nagramy drugą rundę.
Przytulę go.
My, myśmy znaleźli ile? siedem kartek wczoraj? I przy, i przy ósmej umarłeś.
Tak, siedem.
Byłeś centymetr od niej.
A jest jedenaście, nie?
Tak.
On był tutaj po prawej.
<laughs>
Po lewej jest. Znaczy jest prosto.
Gdzie my idziemy?
Kto prowadzi?
E, on.
Ja prowadzę.
Dobra.
<laughs> Ja idę za nim.
Jaka
Fuck. O cholera, zmęczyłem się.
No ja idę za tobą.
zmęczyły ci te stopy.
Zmęczyły ci się palce.
Ale mi ciarki przechodzą.
Widzę, że już idziecie na piechotkę.
Ja nie wiem jak wy, ale ja gram po ciemku.
Oni.
Sorry, samochód zostawiłem.
Zbliża się.
Ja nie wiem jak wy, ale ja gram po ciemku.
Ja też.
Ja też. Nie, ja nie gram.
Ja
<laughs>
Ja, <laughs> ja, ja mam zamknięte oczy.
gram centralnie po ciemku. Wczoraj grałem...
Esu ginie po ciemku.
Wczoraj, <laughs> wczoraj grałem ze światłem.
Mam ciemno. Nie, my wczoraj graliśmy z Dawidem o drugiej w nocy.
Ze światłem, co to za...
Ja po ciemku, nie, ja po ciemku.
On po ciemku.
Ale nie było tak, nie było
O.
No idź, idź.
tak.
Idę, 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 odwróciłem się.
Ja w ogóle mam taką kamerę z nad H K.
W ogóle o co chodzi z tą mgłą? Jaką on rzuca? O cholera, przebieg.
Co?
<laughs> Serio?
Fuck. Ja nic nie widziałem.
Kto idzie pierwszy, kto idzie drugi?
Ja idę pierwszy.
Ja idę drugi.
<laughs>
O.
Może nagramy take two. <laughs> Próba druga.
No.
No nuda!
Kurde, gdzie te kartki?
Gdzie te kartki są?
Gdzie te kartki?
Za duża, za duża ta mapa, za duży ten las w ogóle.
No.
Za dużo tych drzew.
Ej, zmęczyłem się.
O, tutaj chyba coś jest.
Ej, spociłem się. On jest chyba za mną.
Wow.
No coś tam jest, jakieś, jakieś kontenery.
Ej, Manaick, zgub tego. O fuck. Aha, to jest ten, to jest... Aha, spoko.
Ja się spociłem, on jest za mną pewnie.
To te kible są. O fuck, uważaj, uważaj!
O nie! <laughs>
Uciekaj w las!
Manaick, gdzie ty jesteś?
Mam kartkę.
Bierz, bierz kartkę, bierz kartkę.
Czym to się bierze?
A gdzie ty jesteś, Manaick?
O, dobra. Ja w kontenerach.
Gdzie ty...
Dwa, dwa na
Jestem, jestem koło ciebie.
Chodź, idziemy.
jedenaście.
Idziemy.
Ej, uważajcie, po lewej, po lewej! O fuck! On tu jest! <laughs>
<laughs> O kurde.
Jak się podnosi kartkę, to on się pojawia.
O.
Gdzie ty jesteś? Mine.
Coś...
Zginąłem.
Lol.
Zginąłeś?
Ale ty.
Kto został?
O tak zginąłem po prostu.
Ja!
Tu został.
Ja!
Ale jaja.
Dłużej.
Kartkę tam masz chyba z przodu. Ale bez jaj, nawet mi nic nie pokazało. Po prostu trup.
Ale...
No, tak, tak pyk, nie żyjesz.
Tak jak ja wczoraj, patrzyłem się na wieżę i dead.
No nie? Ale to filozoficzne podejście, jak, jak ten nasz żywot jest... O! Przemknął. Jak ten nasz żywot jest po prostu
The fuck?
I tak pyk, tak pyk, nie żyjesz, okej.
lekki. No.
Okej, zgadzam się, pyk.
Ale ja normalnie cisnę w gacie.
David, zapnijcie w miejscu i poczekaj.
Co? Fuck.
U kogo to były drzwi?
U mnie.
Liza.
Ej, czemu ja zgasiłem latarkę?
<laughs> Właśnie idź ze zgaszoną.
I ze zgaszoną będzie fajnie.
Tak, na żywioł.
O, i tak idź cały czas.
I wszystko
Uważaj, drzewo po prawej.
No wiem, widzę.
Ej, zatrzymaj się i się odwróć.
Ej, widziałem oczy.
Tak, nie.
No, od...
Ty, za,
Widziałem oczy po lewej.
zatrzymaj się, odwróć.
za tobą jest piwo.
Po lewej, po lewej.
Trudno.
Samolot.
O, samolot.
Lot.
The fuck. Tu polew.
To bol.
Smoleńsk.
To...
<laughs> Ej, szukaj Kwaśniewskiego.
Uważaj na kaczki.
The fuck turbina.
Wejdź do silnika.
Szukaj prezydenta.
Boże.
O, o.
Nie znajdziesz w jednej części.
Ho, ho, ho. Śmieszne.
Nie ma kartki.
Ej, w kabinie siedzi ten.
Jest, jest,
Jest, jest, jest.
O, jest.
po lewej.
trzy na jedenaście, już nikt nie żyje.
Trzy na jeden.
<laughs> Ja żyję.
To jak
Jezu. Esu zginął przed pierwszą.
No.
Esu, jesteś mistrzem.
Tak, wszedł do gry od razu.
Ej, da fuck, znowu się spociłem, idę na żywioł. Ta, ale na żywioł tak fajnie to wygląda, jakbyś na serio siedział w tej grze.
Idź.
No.
Zostaw ten, zostaw postać w lesie i idź umyj ten, pachy.
Teraz.
<laughs> Tak, przypilnujemy, żeby się nie dorwał.
Dzięki.
<laughs> Dokładnie. Będziemy dopingować cię.
To nie słyszałem kruka.
Uważaj, on cię zje.
Ty, będzie jedzonko, upoluj.
O, znowu drzewo.
Ej, do fuck. Wejdź, pod...
Co drzewa?
Wejdź na tą górę.
Ej, te drzewa się ruszają.
Wejdź na tą górę.
Nie.
Drzewa się ruszają.
Tak, zeskocz.
Ale dobrze, chociaż muzyka się nie zmienia.
To fuck. No.
Nie ma tu muzyki.
Jak nie ma, nie słyszysz?
Nie, nie.
Jest takie...
A to jest muzyka, to jest... Nie czujesz tego, tego nie czujesz. To jest...
Nie zmienia się, a szkoda. To tylko kartka powinna się zmienić.
To jest...
Ej, David, weź kurde zgiń, bo my się tu nudzimy.
<laughs>
Czas mi się, znaczy, miejsce mi się na dysku zapełni czasem.
O, ty tam, ty tam, o, po lewej, po lewej, wejdź, po lewej, po lewej.
O, o, po lewej, po lewej coś masz, po lewej coś masz.
O, dawaj na górę.
Co to jest?
Na górę, tam.
Daj wejdź.
Na górę?
Daj wejdź.
No.
No tak, tak.
Zobaczymy, czy można wejść na górę.
Nie.
<laughs>
Close.
A, można wy to wejść. <laughs> O, jest kartka.
Ale jest kartka. Otwarta, pięknie.
Ty, jedenaście bierze.
Jak nie żyjesz? <laughs> Obróć się.
Nie.
Obróć się. No, obróć się.
Nie.
Nie no, spójrz jeszcze raz, bo tam chyba jeszcze jedna kartka była.
Nie,
Nie.
Spójrz, no dawaj.
obróć się.
Za tobą zostawiłeś z tyłu kartkę.
Ej, ej, nic nie ma, wracasz.
No widzisz? Nic nie ma.
<laughs> Zjadł mu twarz.
Tak się kręci i z powrotem biegnie jaki typ.
I want to eat your face.
Zgubił się.
Ej, a on w ogóle odpuścił mnie? Co ja jestem?
No.
Myślę, że wszystkich zjadł. Się naje.
Jesteś najsmaczny.
No to fuck! Ja go w ogóle nie słyszałem. Ani nie widziałem.
Okej.
Boże!
Idź go przytul.
Tam miałeś
Nie!
Może, może szuka miłości.
kartkę na plecach.
Jezu, on z takimi smutnymi oczami na ciebie patrzy.
A może po prostu mu się, może po prostu mu się samochód zepsuł i potrzebuje inżyniera.
Dlaczego uciekasz?
I...
Tak!
Tak. Długo nie spał, to ma bardzo przekrwione oczy.
Biegnę w las.
<laughs>
Gdzie?
Boże! To fuck!
Czemu zgasiłeś latarkę? Czemu się kręcisz w kółko, durniu?
Ej, bo się potkniesz. Nogę złamiesz i co wtedy?
O.
No.
Ja będziemy musiał cię operować.
Nie będziesz mógł podisować dispensera.
Już robię w gacie, jestem <laughs> zmęczony.
<laughs>
Nie! Czemu nie mogę skakać?
Ej, ale ta kamera jest taka fajna, to na kasku.
Daisy.
No, strasznie dziwna jest ta kamera.
Czemu nie mogę zgasić?
Dziwne, że nie pokazuje tak jak normalnie by było widać z oczu, nie?
O.
Ej, odwróć się, David, i zgiń w końcu.
Dawid, odwróć się, zobacz, co jest za tobą.
Dobra, jak teraz go spotkam...
Zobacz, może wyjście jest.
Dobra, dobra.
Ej, teraz jak go spotkam, to się rzucam na niego.
Dobra.
<laughs> Jezu.
Jak mnie spotkasz teraz?
Ale to być survival horror, a nie.
Nie no, jak tak się spociłeś, to go zabijesz.
Ej, to ma być survival horror, a nie suicide
<laughs>
A przynajmniej będzie miał niestrawności.
horror. Co ty za suicide horror tutaj robisz?
<laughs> No nudno jest, no co jest?
Słuchaj, ale zrób kółko wokół siebie.
Co...
Zacznij się jak pojebany.
Gdzie on jest? Gdzie on był? Ej, zniknął.
Tam, z tyłu, z tyłu, po lewej, tam, z tyłu, jest tu, lewej,
Tam był, tam był, patrz na niego.
Kręcę się w kółko.
No, był, był, był.
lewej, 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 z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Spójrz w oczy, spójrz mu w oczy.
O, jest.
Kurwa,
Chodź tu! No i zniknął.
Lol. Lol.
A wystraszył się ciebie.
Zabiłeś go!
Jest! No to fuck!
What the fuck?
No fuck! Jest!
Nie bój się mnie, ja chcę zginąć!
A był.
Z tyłu!
Ej, on jest za tobą.
To, za tobą jest!
On, ci, on jest w twoich plecach.
Pojawił się.
Chodź tu!
To jest.
Chcę zginąć! Chodź tu!
No, wreszcie.
Jest!
Boże.
To było głupie.
O!
To było gorsze niż Minecraft w wersji Alpha jeden zero.
O Boże.
Tak zbugowany.
zero jeden.
O.
No, minus jeden.
Ale ciarki mnie przeszły.
Dobra, dziękujemy za oglądanie. Jak, jak zawsze pożyłem najdłużej.
Tak.
Dawaj take.
Zaszalałeś.
<laughs>
S, dawaj take two.
Zapraszamy na rundę drugą.
Rundą drugą zapraszamy za parę dni, jak ją Pa, pa, hej!
Pięć lat.
Trzymajcie się, cześć.